Cześć kochany plus size. Witam Cię oczywiście na moim podcaście, tym razem trochę krótszym. Życie na plusie. No wiemy, wiemy, na dużym, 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 dużym plusie. Kochany plus size, tytuł tego podcastu w zasadzie jest związany ze światem. Jak kobieta plus size postrzegana jest w różnych częściach świata. Dlaczego o tym mówię? Wiesz, że podróżuję trochę, to tu, to tam. Nie mówię, że cały świat zwiedziłam, oczywiście to jest moje marzenie. Ale zauważyłam jedną rzecz, że w niektórych krajach kobiety plus size są boginiami wręcz, symbolem piękna najwyższej, w najwyższej postaci. W niektórych krajach, takich jak Polska, jesteśmy otyłe. <laughs> I tak naprawdę ja jako kobieta jestem nadal tą samą osobą. Mieszkając na Cabo Verde, na Zielonym Przylądku, gdzie kobieta większa, taka jak ja, jest postrzegana jako zdrowa, jako fantastyczna, atrakcyjna. Tak mi mówili mieszkańcy, kobiety też. Ta sama kobieta w Egipcie również jest postrzegana bardzo pozytywnie. Oni poszukują, Egipcjanie, większych kobiet. Oni uwielbiają kobiety o rubensowskich kształtach. A ta sama kobieta, czyli ja, będąc w Polsce, jestem gruba, otyła, jestem plus size, jestem ponad miarę i tak dalej, i tak dalej. Czyli nie mieszczę się w kanonach standardu y, europejskiego. Nie wspomnę już Italia, tak, bo <laughs> rozmiarówka włoska to już w ogóle jest y, dla mnie wyzwanie, <laughs> bo mój rozmiar pięćdziesiąt w polskiej rozmiarówce we Włoszech to ja nie wiem, chyba byłby sto. Ale zmierzając do wątku głównego, czyli ta sama kobieta przenoszona w różne części świata jest postrzegana zgoła inaczej. I w Polsce kobieta plus size może sobie powiedzieć tak, okej, no jestem nieatrakcyjna. Na razie odstawiam wątek, kto to mówi. A mieszkając w innym, w innej części świata, ta kobieta tego nie powie. Ona powie o sobie, jestem piękna. Naprawdę jestem, kurde, super kobietą, piękną, moje kształty i w ogóle. I czy w tym kraju, w którym ona jest piękna, ona będzie zastanawiać się nad swoją akceptacją? W większości przypadków oczywiście raczej nie. A w Polsce, słysząc różne uwagi kąśliwe, wchodząc do sklepów, gdzie czasami sprzedawczynie patrzą z ukosa, matko, co ten wieloryb tu robi? <laughs> A tam są rozmiary X S, S albo unisex, albo uni, uni, to są najlepsze rozmiary dla plus size'ów. I zmierzam do tego, Czyje to są uwagi? Bo tak naprawdę cały czas ja czy ty jesteśmy takie same, czy tu w Polsce, czy w Egipcie, czy na Cabo Verde, czy, czy w ogóle w Londynie, czy jeszcze w innej części świata. Cały czas jesteśmy tą samą osobą. Więc czyje to są uwagi o akceptacji? Bo jeśli budujesz swoje postrzeganie o sobie na podstawie opinii innych, to przeprowadź się proszę z Polski gdzie indziej. Przeprowadź się na Zielony Przylądek. Tam będziesz czuć się świetnie. Bo wtedy te opinie będą super. Tylko czy musisz to robić? Nie musisz. Bo zajmij się akceptacją i rozmową sama ze sobą. Odstaw tych wszystkich ludzi. Odstaw tę całą krytykę dookoła siebie, jeżeli takowa jest w twoim życiu. Bo to mówią inni ludzie. Nie ty. To zajmij się tym, co mówisz ty o sobie. Czy ty mówisz o sobie dobrze? Czy ty myślisz o sobie dobrze? Czy ty siebie akceptujesz? I czy czujesz, że jesteś świetna, czy nie? Tym się zajmij i na tym się koncentruj. Odstaw uwagi, opinie innych osób na temat swojej osoby. I jak zbudujesz w sobie tą wartość akceptacyjną, o której mówię w różnych odcinkach, nic cię nie poruszy. Czy Polska, czy Hiszpania, czy Stany, nic. Także kochany plussize, taka przesłaneczka maleńka. Zadbaj o swoje wnętrze. I zapraszam cię na mojego Instagrama plussize jasmin. Tam też możesz podpatrzeć, co ja tak naprawdę jeszcze dodatkowo robię. A tymczasem życzę ci miłego wieczorka i pozdrawiam.